Swoje wypady jak zwykle zaczynam od Ducha Gór Liczyrzepy w Radkowie. Droga stu zakrętów. Z drogi stu zakrętów skręcam do malowniczej wsi Pasterka. W drodze do Pasterki napotyka się szereg skał o różnej wielkości i kształtach. Droga kręta i bardzo spadzista, ale też bardzo atrakcyjna. Pasterkę znam doskonale, jest to piękna wieś w sercu Gór Stołowych. Oto skały, o których mówiłem, i takich skał po drodze napotyka się mnóstwo. Nie byłem jeszcze nigdy tak wczesną wiosną w tej wsi. A dzisiaj mamy 7 kwietnia 2019 rok. Jestem bardzo ciekawy, jak Pasterka wygląda o tej porze roku, czyli wczesną wiosną.
Kolejny przystanek w drodze do wsi. I tutaj z tego miejsca już widać Pasterkę, a konkretnie i najlepiej widać kościół w Pasterce. Kościół pod wezwaniem świętego Jana Chrzciciela. A w tle piękne góry. Pasterka. Ostatnie kilkaset metrów dojazdu do wsi. Bardzo stroma droga i mnóstwo zakrętów. Pierwsze zabudowania wsi. Bardzo piękne domostwa. Przystanek autobusowy i dalsze zabudowania. Kościół pod wezwaniem świętego Jana Chrzciciela. Wkoło kościoła bardzo stary, zabytkowy cmentarz. Dom wczasowy Szczelinka. Przydrożna kapliczka z krzyżem. We wnęce Matka Boska.
To kolejne piękne zabudowania prawie na końcu wsi.
Cały czas jakby dalej jesteś.
Generalna Dyrekcja Dróg Krajowych Autostrad, oddział we Wrocławiu. Ośrodek socjalny, oczywiście w Pasterce. Kolejna kapliczka przydrożna z Matką Boską pośród potężnych dębów. Nie mogę pominąć jeszcze jednej rzeczy. Przez całą wieś wzdłuż drogi płynie niewielki, taki no maleńki strumyczek. Wije się wśród łąk, zarośli. Maleństwo, ale piękne. Za strumyczkiem zabudowania i droga w las. Już na samym końcu wsi, w bliskiej odległości od lasów, polna stodoła. Szkoda, że się marnuje, bo to taka nietypowa budowla, to po prostu to jest zabytek. Jak widać, zbudowana z kamienia i z drewna.
Oto kolejne widoki, które otwierają się przede mną. Nieprzebrane górskie łąki, które już zaczynają żyć. Pojawiły się już kwiaty, zaczyna się zielenić trawa. I tutaj z tego miejsca widać masyw Szczelińca. Nad tym niewielkim strumyczkiem w miejscach, gdzie jest sporo wilgoci, pojawiły się już kaczeńce i inne kwiaty. A to moja dalsza droga. Na końcu tej drogi schronisko PTTK. I tutaj mamy kierunkowskazy. Zaraz się dowiemy, co to jest. Co one nam wskazują. Ja to wszystko znam, ale należy się z mojej strony wyjaśnienie i zapoznanie z tym, gdzie się znajdujemy. Znajdujemy się przed schroniskiem PTTK Pasterka. Dookoła nas rozciągają się rozległe łąki. Przed nami widoczny jest masyw Szczelińca Wielkiego i Małego. A to są kierunkowskazy. Idę pod górkę. Wchodzę na teren tych podgórskich łąk, gdzie z pewnego miejsca będą bardzo malownicze i rozległe widoki. Oto kamienna tablica wśród podgórskich łąk z napisem Serce pozostawione w Pasterce.
I widoki, o których mówiłem, czyli masyw Szczelińca Małego i Wielkiego. W dole część wsi i nieco poniżej schronisko. Wkoło lasy, góry, podgórskie łąki. Słychać już bardzo wiosenne koncerty ptaków. Myślę, że kamera to zanotuje, więc przestanę mówić, żeby nagrały się te ptasie koncerty. Przydałby się też tam, gdzie niżej byłem, przy potoku, pokazywałem, to roślinność ta wiosenna jest bardziej bujna, bo jest wilgoć, są kwiaty, kaczeńce i jeszcze inne kwiaty, których nazw nie znam. No, piękny dzień, piękna niedziela. Mogę powiedzieć, że tak pasterkę dzisiaj i nagrałem na tyle, na ile było to możliwe. Mam nadzieję, że film będzie udany, że będzie to fajna pamiątka i dla tych, którzy nie znają tych stron, będzie jakaś nowość, jakaś ciekawostka. Na tych podgórskich łąkach za jakiś czas, za kilka, kilkanaście dni pojawi się taka bujna, piękna górska roślinność. Ja dobrze znam te miejsca, więc tutaj jest fantastycznie.
Jest tutaj tyle rodzajów kwiatów, że naprawdę aż trudno w to uwierzyć, że na takim obszarze tyle gatunków roślin, kwiatów występuje. Oczywiście ja się na tym nie znam, ale wiem, jak to wszystko wygląda w pełni sezonu. A już niedługo właśnie, jeszcze jak spadnie jakiś deszczyk, to będzie przepięknie. Tydzień, dwa i wszystko się zazieleni, będzie tu kolorowo, a później jesienią to są niesamowite zapachy ziół, traw. To po prostu trzeba przeżyć samemu. Jeszcze raz masyw Szczelińca małego i dużego.